Chyba znalazłem kawałek listu. O nie. Houston, mamy problem.
Co znalazłeś? Co tam napisali?
Q, a czasami SU.
Denis? Znalazłeś właśnie literę C?
Tak, ale nie wiem, czy zostało wycięte z gazety na żądanie okupu, czy to tylko jakiś kawałek innego pisma.
Tak, to będzie problem. Wiem, wszyscy się martwimy, ale łupiorzech na pewno jest cały i zdrowy. Po prostu znajdźmy ten list. Albo, patrząc realistycznie, mnóstwo kawałków listu. Bo przecież wszyscy wiemy, jak się sprawy mają.
Ktoś jeszcze znalazł może całe mnóstwo P?
Nie, farciara.
Mam z 15. To dużo jak na żądanie okupu?
Może to akrostych?
Tak, tworzący najpopularniejsze słowo świata 15P.
Dobra, dobra. Czyli jesteś raczej za limerykiem z żądaniem okupu?
Nie.
Lars, jak ci idzie?
Już nie żyjesz.
Mam trochę P, kilka A, mały stosik M albo W.
Wyczuwam energię czakry M. To na pewno M.
Dobra, mały stosik M. No nie wiem, robociku. Jak na moje, to trzeba będzie poczekać, aż porywacze znowu zadzwonią.
Co tak długo?
Moglibyście może wysłać jeszcze jedno żądanie okupu? Burza rozniosła ten poprzedni na strzępy.
Całą noc go robiłem! Znaczy, my! Całą noc go robiliśmy! W naszej kryjówce.
Odpada.
To może po prostu nam powiecie.
Ale list to najlepsza część tej roboty!
Co, mamy czekać na nowy?
Ta, właśnie. Czekajcie.
Mamy pozwolić ci się rozłączyć, czy...
Tak. Będziemy siedzieć nad tym do późna. Pora się brać do pracy.
Szukajmy dalej. Tak, to mało realne, ale jeśli szybko odtworzymy ten list, to będziemy mieć przewagę. Jakim cudem tam jest tyle P?
Też znalazłaś P?
Denis, to nie zawody.
Łatwo ci mówić, jak latasz sobie z całym worem P.
Nic z tego. Dobra, można atakować.
Ray, straciłaś kontakt z prostym ludem. Już nie pamiętasz swoich skromnych początków.
Dobra, weź sobie trochę tych P.
O, dzięki, Ray.
Niestety.
Zrobiliśmy jakieś postępy?
Daj spokój!
Mamy więcej A i P. Pa, pa... Rany, nic z tego nie wychodzi. To chyba nie zadziała, robociku.
Trzymajmy się planu. Nie spiszemy łupiorzecha na straty.
Tak w sumie to... Czemu nie? Nikt by się nie dowiedział.
Dobra drużyno, walczy z piratem!
On by po prostu zniknął. Dobra, szukam dalej.
A więc? Nadal chcecie, żebym po prostu przeczytał wam swoje żądania?
Tak.
Strasznie się cieszyłem z tego listu, ale dobry niech będzie. Jeśli nie chcecie, by kumpel zadyndał na sośnie, pełnijcie żądania moje radośnie.
Jesteś łupiorzech, nie?
Wcale nie!
Czemu udajesz, że cię porwano?
Bo te święta muszą być najlepsze na świecie, Ray. A moja lista żądań rozjaśni dzień każdego z was. Czy tego chcecie, czy nie.
Cóż, nie możesz niczego żądać, jak nie masz zakładników.
Łupolama gotowa na lanie.
Racja. Dzięki za radę, Ray.
Czekaj, czekaj. Łupiorzechu? Naprawdę nie podoba mi się zakończenie tej rozmowy!
Przemyślałem to, co powiedziałaś, Ray.
To była bardzo zła rada, zapomnij o niej.
Chciałbym.
Ogłaszam zmianę planów. Ale najpierw poznacie, co to świąteczny strach.
Bez żartów.
<laughs>
Co robisz?
Budzę pustaki! Przygotujcie się na swoją ostatnią kolendę.
Ach, robociku, obozy się budzą.
Znajdź świąteczne obozy.
Sprzęt ofensywny działa! Ostatnie ostrzeżenie!
Ty nie jesteś misiu.
Niestety. Bez żartów.
Ty nie jesteś.
Cześć, Ray. Tu Lok.
Słuchaj, mały, jestem trochę zajęta.
A ja jestem w nieznanym miejscu.
O czym ty mówisz?
On tu też jest.
Jestem osadnikiem.
Zakładnikiem!
Ojej.
Ty nie jesteś misiu.
Tak, to ma więcej sensu.
Trzymaj się, mały, znajdziemy cię!
Czemu się budzę w nieznanym miejscu?
Jesteśmy zakładnikami.
Dobra, łupiorzechu, to zaszło za daleko.
Nie martw się, twoim przyjaciołom nic nie będzie.
To ich zaboli.
O ile z PPPPP pełnicie moje żądania i zamkniecie znużone płaczem powieczki.
Niestety.
Ty nie jesteś misiu.
Gruchotacz na wolności! Chciałbym.
Co za bohaterstwo!
Misiową przeszłość.
Denis, wszystko okej?
Tak, gość słabo zna się na sztuce porywania. Dał nam klucze.
Mam je na szyi, bo jestem już duży.
To czemu nie wiejecie?
Ma niepokojący stos broni w stylu świątecznym i jeszcze bardziej niepokojącą serię czegoś, co nazwałbym złowieszczymi makietami.
I laski z cukru.
Powinniśmy zostać i odwrócić jego uwagę.
Lok, nie masz nic przeciwko?
Zawsze to lepiej niż siedzieć cały dzień w pokoju.
Nie chodzisz do szkoły?
Szkoły?
Boże, jakim cudem to ja zarządzam bazą?
Nie martw się, Ray, damy radę. Róbcie, co każę, nim go jakoś nie załatwimy. To nasza jedyna szansa.
Uwaga, łupiorzechu!